Prezentujemy dyskretne urządzenie do monitorowania komputera. Jest to elegancki pendrive z niezwykłymi możliwościami. Wyposażony jest w oprogramowanie pozwalające śledzić aktywność użytkownika komputera przez zapisywanie informacji o treści wprowadzanej z klawiatury oraz dokonywanie cyklicznych zrzutów ekranu. Aby rozpocząć działanie programu, należy włożyć urządzenie do portu U S B. Następnie uruchamiamy aplikację znajdującą się w katalogu głównym pamięci. Intuicyjny interfejs sprawi, że nie powinniśmy mieć problemów z instalacją i konfiguracją programu. Po zainstalowaniu monitoringu program rozpoczyna pracę. W zakładce konfiguracyjnej monitoringu możemy ustalić, czy chcemy, aby wykonywane były zrzuty ekranu, w jakiej jakości oraz z jaką częstotliwością. Dodatkowo możemy wprowadzić dane dotyczące naszej skrzynki mailowej, abyśmy mogli otrzymywać pozyskane informacje przez pocztę elektroniczną. Po wyjęciu urządzenia program funkcjonuje cały czas w sposób niezauważalny dla użytkownika komputera oraz dla większości programów antywirusowych. Jeżeli nie skonfigurowaliśmy powiadomień e-mail, dostęp do danych możemy uzyskać również przez ponowne podłączenie urządzenia do portu U S B. Wówczas w panelu kontrolnym programu wybieramy opcję Przenieść dane na urządzenie. Wszystkie uzyskane informacje zostaną zapisane w folderze Monitoring w pamięci urządzenia. Będziemy mieli dostęp do folderów, których nazwa odpowiada dacie i godzinie pozyskania informacji. Zrzuty ekranów są zapisane w formacie J P G, zaś raporty o treści wprowadzanej z klawiatury będą odczytane przez naszą przeglądarkę internetową. Jeżeli nie chcemy już zbierać informacji z komputera, klikamy Usuń monitoring. Po tej operacji żadne dane nie będą już przechwytywane. Prezentowane urządzenie idealnie nadaje się na przykład do kontroli dziecka w internecie, pracownika, żony lub męża.